Albo wiedź. Może się czegoś nauczę. Na pewno wizyta.
Dzień dobry, dziewczynki. Dzień dobry. Sobota. Dzień wyjazdu. Dochodzi godzina ósma. Mąż tam pakuje sobie kosmetyczkę. Ja też jakieś ostatnie rzeczy dopakowałam do torby szpitalnej. Jeszcze ładowarki. Bez komentarza. Serum z kofeiną nakładam na całą buźkę. Zważyłam się przed chwilą, dziewczyny. Dramat. Po prostu jakiś dramat. Trzy tygodnie, pół kilo. Dobrze, że się tydzień temu nie zważyłam, bo bym się załamała. W trzy tygodnie pół kilo tylko i cztery centymetry. Założyłam dzisiaj takie spodnie, które ostatnio w tej takiej górsze, górnej granicy były na mnie dość opięte. No, nie powiem, że są luźne, ale no lepiej. Są mniej opięte, o tak. Są mniej opięte. Ale szału to to nie ma. Nie jestem zadowolona. Ach. Chłopaki się tam wygłupiają. Mąż Filipka budzi. Ja nie wiem, czy ja wszystko... Z... A, jest dochodzi ósma, ja muszę jeszcze lodówkę ogarnąć, więc muszę się pospieszyć. A jeszcze chciałam sobie, wiecie, zrobić taki fajny makijaż, żeby się po prostu dobrze czuć. Dobra. Niech to się wchłonie. Dobrze, lecimy z tym makijażem. Nasmarowałam sobie dezaftanem tą aftę. Ona zamiast lepiej to jest coraz gorzej, powiem Wam z nią. Pomimo tego, że smaruję. Co by było, jakbym nie smarowała. Sobie myślę. Nakładam podkład, chociaż on ostatnio mi się coś tak średnio tu sprawdza i nie wiem, czy to jest kwestia pielęgnacji, Wczoraj przyjaciele jak mówili, to jak byli, to mówili, że schudłam. No, ciekawe, gdzie oni to widzą. <laughs> Pół kilo w trzy tygodnie, szaleństwo. A od początku roku cztery przecinek siedem kilograma. Od dwudziestego trzeciego stycznia, wtedy kiedy zaczęłam, kiedy miałam najwyższą wagę. cztery siedem brzmi dobrze, brzmi lepiej, bo dwudziesty trzeci styczeń, dwudziesty trzeci luty, dwudziesty trzeci marzec, czyli takie dwa pełne miesiące odchudzania. A i dzisiaj mamy co? piąty kwiecień. Takie dwa i pół miesiąca odchudzania. cztery przecinek siedem kilograma. To brzmi lepiej niż na pół kilo na trzy tygodnie. No, to mi się normalnie tutaj kawali ten podkład. Nie podoba mi się. Kurde, no. Wszystko mi się tutaj... Chyba muszę iść to zmyć. Normalnie się łuszczy. Nie wiem, czy to... Zaraz wracam. Dobra, zmyłam to. No i co? Pielęgnacja od nowa. Tak miało być szybko. Okej, niech się wchłonie tonik. A dalej zobaczymy. Filipek się już ubiera, mąż już się tam krząta, poznosił walizki. Liczę na to, że weźmie się za lodówkę. Żebym ja mogła się tu spokojnie pomalować. I tak, nałożyłam Daso Beauty jednak. A ten, nie wiem, będę go jeszcze testować, bo albo, albo to jest pielęgnacja, albo po prostu mi się zważył podkład. No, tam jest na nim napisane dwanaście miesięcy, on ma trochę więcej. Daso mi się na przykład wczoraj nie, nie, yy, nie zważył. Wiecie, co jest słonko za oknem, aż jest nieprawdopodobne, że jest zimno, nie? Że z takiego lata wczoraj, przedwczoraj zrobiło się zimno. Ten Daso jest fajny, on ma lekkie krycie, natomiast jest znowu gęsty. To jest struktura dla mnie za gęsta. A on pięknie rozświetla, ładnie się nakłada, o proszę, i się nie zważył. Natomiast A to jest podkład tego typu jak Catrice, ten Invisible Cover. Ten ciemniejszy dałam mojej Kasienice i Kasieńka mówi, że super jej się sprawdza. A jaśniejszy też wysłałam Kasieńce drugiej i też mówi, że ona go lubi. A widzicie, dla mnie nie. I ten Daso też mógłby być cieńszy w konsystencji, no ale. No ale. Dobra, już trochę muszę przyspieszyć. Nie wiem, czy założyłam dobry sweterek. Mam taki piękny sweterek falbanki ażurkowy, ale chyba nie, nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jak jest zimno. Na pewno na jakiejś stacji się zatrzymamy. Też jeszcze Luna. No wiadomo, będę mieć kurtkę, ale w ażurku to ciągnie, nie? Jeszcze statyw. O, mąż już wyniósł walizkę. Ja chciałam jeszcze statyw sobie spakować i lampę. W razie co. Dobra. To mamy. To teraz puder. Puder tutaj mam na wierzchu Hourglass. I nie poszłam drugi raz, widzicie, wczoraj na solarium. Tak chciałam iść dla siebie, dla lepszego samopoczucia i już nie miałam czasu. Nie wyrobiłam się. A teraz szybko nie pójdę. O nie, nie. Puder Catrice na boczki twarzy. Dobra, jak to wygląda? Ciężko. Ja nie lubię takiego efektu. No ten Daso też jest dla mnie za ciężki, no ale dobra. Już nałożyłam, to już musi siedzieć. Paletka do konturowania od Maxi. Lecimy z bronzerkiem.
Ciekawe, czy mój mąż się domyśli i ogarnie tą lodówkę. A jeszcze śniadanie on musi zjeść. Dobra. To mamy róż. Jaki tu nałożyć róż? A dobra, ten z Max and More polecimy. Słoneczny. Dobra, rozświetlacz Rare. Rare Beauty. I teraz brewki szybciutko, rachu ciachu. Kilka tylko pojedynczych włosków dorysuję. Czy wyszło równo? Chyba nie bardzo. Ale już trudno. Nie mam czasu. Yy, a jednak... O, coś tam mężowi poleciało. A jednak chcę się, wiecie, fajnie pomalować. Cień Korres. Piękny cień. Mhm, słuchajcie, Filip jest jakiś... Yy, wcale mu się nie dziwię. Bo ja też, my wszyscy zresztą jesteśmy poddenerwowani, rozżaleni tym, że przed nami rozłąka. Um, wczoraj się tak popłakał.
Skoro koszulka już się zamiała, to śmieci trzeba.
Nie, dla Alana. Ona jest po prostu za krótka już.
Ale ona już tutaj jest taka. Napis jest tutaj taki.
Ale ja widziałam taki patent na napis. Yy, zmywaczem do paznokci się yy, to robi. Czekaj, nawet dziś miałam. Mm, a, w torbie do szpitala. Zmywaczem do paznokci to się robi i ponoć się naprawia jak nowe. No?
Ale to trzeba jeszcze pomalować. Bo tutaj jest czarne.
Aha, o, to już się nie naprawi.
Chyba że... Ale że to się tak wygładza.
Tak, tak, te pęknięcia się wygładzają, no.
To można to naprawić jeszcze.
Tak, można. To zostaw, jak wrócimy, to naprawimy. Zostaw na wierzchu na krzesełku, żebyśmy pamiętali.
Tymi moimi markerami mogę pomalować, bo mam takie kolory.
O, widzisz. Słuchajcie, pełno emocji. I tych złych, i tych dobrych. Wszystkie się wiążą z jednym, z wyjazdem. O, mąż ogarnia zmywarkę. O, lodówka mnie czeka. Lodówka dziewczynki mnie czeka.
Dobra. Nie będę się tu więcej pindrować, bo nie mam na to czasu. Błyszczyk. A bo te usta i tak mnie bolą. I ready. I jestem gotowa. Ruszamy. Czekam na męża, bo jeszcze pojechali do apteki, bo mąż coś się źle czuje. Ja jeszcze dopijam ostatnie rzeczy przed wyjazdem, czyli zwrot w Lidlu, zwroty z Allegro w paczkomacie. Więc myślę, że już mamy wszystko. Jedziemy zawieźć najpierw Filipka, potem Lunę i z Luny lecimy na Szczecin, na Eskę i jedziemy do Katowic.
You were there when I was here, falling like tears. You say you came, you didn't, don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you. I deny it, but I really like you. Baby, I wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I know I could to be your life. I just wanna know if I tell you something. Oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah, yeah.
No okej. Pojedzone. No dobre było. Wpadło trochę węgli. Ale skoro jem za mało, to stwierdziłam, że te parę ziemniaczków mnie nie zabije. Nie wiem, ile mogłam mieć na talerzu, z osiemset kalorii na pewno. To mój pierwszy posiłek, więc... A jest czternasta. Więc spoko. Ja jeszcze chcę na pewno sobie wziąć gorącą herbatę do auta i jakiś sok taki świeżo wyciskany najlepiej. No i jedziemy dalej. Przed nami jeszcze cztery godziny podróży.
Jeszcze muszę włączyć W C.
Baby, I'm still thinking about you.
Nastroje całkiem, całkiem w porządku.
If I tell you something,
Myślę, że ta nerwówka, która była wczoraj, już trochę <clears throat> minęła.
about you.
Kolejna pojawi się, jak zajedziemy. A już jutro to w ogóle. Fifi szczęśliwy, zadowolony. Byli w kinie, teraz jadą na pizzę, także super. Mam nadzieję, że Lunka tylko nie płacze, biedna. Tak się do mnie przykleiła, jak ją oddawałam pani w hotelu. Nie chciała odejść, no ale mam nadzieję, że dobrze sobie radzi. Pokażę Wam tu fragment tej stacji. Ta stacja jest świetna, my ją odkryliśmy ostatnim razem, jak wracaliśmy z Katowic. Po prostu jak w restauracji.
Don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends.
Weź mi Earl Grey.
Tell you something I can live without you, but I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you. I deny it, but I really like you. Baby, wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I'm not good to be your life. I just wanna know if I tell you something. Oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah, yeah. You were there when I was here, falling like tears. You say you came. You didn't, don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you, but I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you. I deny it, but I really like you. Baby, wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I'm not good to be your life. I just wanna know if I tell you something. Oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh,
Jesteśmy na miejscu, ale okazało się, że to nie ten apartament, który rezerwowaliśmy, bo musi być prysznic. Dodzwoniliśmy się do pani, ale pani mówi, że dzisiaj nam rezerwacji już nie może zmienić, nie zamienić nam mieszkania, więc dopiero jutro. I zaczyna padać śnieg.
Falling like tears, you say you came. You didn't, don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you. I denied it, but I really like you. Baby, I wanna be you, wanna know why. I'm not being your first, but the last one. I'm not good to be your life. I just wanna know if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah, yeah.
Ojejku, jak głośno telewizor chodzi. Wiecie co, już jestem tak zmęczona, dwudziesta trzecia. Nie poszliśmy nigdzie na kolację. Mąż się rozchorował, rozłożył. Nie wiem, co będzie dalej. Kto będzie do mnie przychodził i czy da radę, czy w ogóle go wpuszczą. Dodatkowo mamy taką przygodę, że mamy nie ten apartament, co rezerwowaliśmy, bo ten okazał się yy, nie z tą kanapą, ale kanapa to tam pal sześć. Yy, Nam chodziło o prysznic, a nie wannę. A mamy wannę. Więc no, skontaktowaliśmy się z tą panią i ostatecznie pani nas w poniedziałek przeniesie, więc niestety mąż będzie musiał to wszystko sam dźwigać i przenosić. No i zobaczymy. Zobaczymy. Ojejku, jak głośno ten telewizor. Ja się, dziewczynki, już żegnam, bo, bo rano trzeba się wstawić tam, gdzie trzeba się wstawić. Trzymajcie kciuki.